It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable, z kolejnej aktualizacji. I dzisiaj mamy kolejny wyścig, e, tym razem wyścig z Lizzie. Lizzie? Możliwe. E, zobacz zawody skoczek Wyspy Padok. Więc dobra, zobaczymy sobie. Aha, i teraz są dwa wyścigi, a nie jeden. Myślałam, że zastąpili jakby tamten. Dark Attack, hej koniku, podejdź bliżej, bo chcę ci coś powiedzieć. Wiesz już o moim nowym wyścigu? Nazwałam go Skoczek Wyspy Padok. To z pewnością najlepszy wyścig po tej stronie Orwiku. E, słucham, Dark Attack, chcesz wypróbować ten zupełnie nowy wyścig pełny emocjonujących skoków i zakrętów? Ależ oczywiście, że chcesz. Śmiało, Paula, przecież Dark Attack na to zasługuje, prawda? Prawda? Tak. Jasne, że zasługuje. Moja morda na wszystko zasługuje. Wow! No faktycznie. Ej, to już podchodzi pod working equitation, czy jak to tam. Niż pod skoki, ale ten zakręt był fajny, jakby podobało mi się. Ojej, ojej, jakie lagi, jakie lagi. Nie, no to jest zdecydowanie working equitation. Zdecydowanie. Ile ludzi, nienawidzę jak są ludzie, bo się tak wszystko tnie, że... O Jezus. No dobra. Lecimy sobie. Co tu, a tu teraz, ło. Koń, koń jedź. A teraz, Jezus. Ile bramek. Dobra, to sobie pojedziemy już szybciej. E, wow. Aha, teraz tu. No nie no. Niby skoki, ale niby working equitation. Takie nie wiadomo co w sumie. Teraz tu i koniec? Nie. Chciałoby się. Nie ma. Ona ten pierwszy wyścig ma bardzo fajny. Ja bardzo lubię ten wyścig. Naprawdę. Jakby mogę śmiesznie wyglądać, bo <laughs> odebrałam sobie jakby te rzeczy z tego darmowego sklepu, w sensie tego dla lifetime'ów. I właśnie tam było takie siodło, o głowie e, czapka. Czapka, czaprak i spodnie. A to to sobie dokupiłam tą kartkę, buty są moje i bluza jest moja. Więc jak chcecie, no taki średni ten, ale <laughs> jak chcecie taki, to jest w tym sklepie. I teraz tak, dobra, odbierzemy sobie. Ile ona w ogóle daje za ten wyścig? Za tamten dawała chyba dwieście pięćdziesiąt?
Teraz sto pięćdziesiąt, a teraz ile da? Też sto pięćdziesiąt? Aha. No okej, dobra. Jeszcze wam przeczytam, co tam będzie w tym miesiącu dodane. I będzie tak, dzisiaj skoki przez przeszkody. Jak ktoś nie chce, to, to możecie wyłączyć, bo w sumie nic już tutaj ważnego nie będzie. Eee, skoki przez przeszkody. W kolejną środę będą halloweenowe konie i zwierzaki. Tylko konie chyba i zwierzaki. Możliwe. Eee, dalej będzie wydarzenie halloweenowe. Eee, później galopujący Thompson. I w kolejnym tygodniu rekwizyty wybiegowe w stajni Złotych Liści. Czyli będą jakieś tam pewnie drążki, jakieś coś tam widziałam na zdjęciu, że te takie baseny do przeskakiwania, jakieś takie różne przeszkody i tak dalej. I, i to będzie sobie w, w październiku. I, I w sumie tyle, jakby dziwnie to zrobili, że najpierw dodają konie halloweenowe, a później w ogóle całe, całe Halloween. Chyba powinno być na odwrót, najpierw Halloween, a później konie. Albo Halloween z końmi. Tak było chyba w tamtym roku. No ale dobra, mniejsza o to. A te magiczne konie będą na modelu dzikuska, dzikiego konia jorwickiego, takiego, na którym teraz siedzę. No, jakieś takie będą. Jeden będzie czarny chyba z granatowymi gdzieś tam przyjaśnieniami na grzywach. Na grzywie. No i w sumie tyle. No, czekamy na Halloween i, i tyle. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć! Jeszcze tak a propos dla zainteresowanych, to dzisiaj, czyli trzynastego października, jest premiera kolejnej książki Star Stable. Czyli jakby kontynuacja tych opowieści z Jorvik. To ta książka, która jest, której premiera jest dzisiaj, nazywa się Opowieści o zmroku. Więc chcecie przeczytać, to, to tak Wam tylko mówię.